Hejka wszystkim, z tej strony Julia i dzisiaj mam dla Was taki dość szybki materiał, który w sumie um, miałam już wcześniej dla Was przygotowany, ale usunęło mi się nagranie i to było jakieś pół roku temu i straciłam motywację, żeby to <laughs> nagrać, ale to jest dość ważny temat, który chciałabym mega poruszyć. E, są to pytania, jakie powinniśmy sobie zadać przed zakupem gekona lamparciego. E, by the way, zanim zacznę, nagrywam wyjątkowo nie komórką, ponieważ em, muszę to e, zrobić, że tak powiem, iPadem i myślę, że tak będzie to teraz wyglądało, więc nie zniechęćcie się do tej jakości, bo zaraz będą filmy z gekonami oczywiście w tle do mojego gadania. E, będą już lepszej jakości, więc myślę, że nie ma się czym przejmować. No ale cóż, zapraszam do oglądania. Pierwsze pytanie, jakie musimy sobie zadać, to to, czy jesteśmy na tyle odpowiedzialni, uważni oraz odpowiednio przygotowani do zakupu egzotycznego zwierzaka, jakim jest eublefara tudzież gekon lamparci. Jest to bardzo, bardzo ważne pytanie. Jeżeli chodzi o odpowiedzialność, to nie jest to skierowane tylko i wyłącznie do osób młodszych, ale również do osób starszych. E, musimy się zastanowić, czy aby na pewno nie jest to nasza jakaś chwilowa zajawka, zachcianka. E, no, oglądaliśmy się tutaj to na Instagramie, tutaj to na TikToku, tutaj właśnie na YouTubie. Stwierdzamy, że wow, gekon jest super, mam na to kasę, mam na to miejsce, mam na to czas. No i sobie go kupujemy, e, po czym jednak po jakimś czasie stwierdzamy, że to jednak nie jest to. Więc póki żyjemy jeszcze w euforii zajawkowej, instagramowej, pinterestowej, jakiej tamkolwiek, e, to zadajmy sobie parę razy to pytanie, czy aby na pewno gekon to jest coś, co chcemy wprowadzić do swojego życia. E, druga sprawa, e, no właśnie, czy posiadamy tą odpowiednią wiedzę. E, m-, na moich materiałach jest sporo tej wiedzy, ale generalnie polecam dołączyć do jakiegoś forum, e, do jakiejś grupki i tam naprawdę można się dowiedzieć znacznie, znacznie więcej. Drugim dość kluczowym pytaniem, jakie powinniśmy sobie zadać, jest pytanie, czy na pewno szukamy takiego zwierzęcia, jakim są, e, gekony lamparcie. E, na Instagramie, na TikToku, generalnie w mediach społecznościowych możemy naprawdę naoglądać się wielu rzeczy. Często pojawiają się filmy, na których gekony są głaskane, pieszczone, trzymane na rękach, generalnie gady w ogólnym tego słowa znaczeniu, a głównie właśnie gekony, o których dzisiaj mówię, bardzo nie lubią być brane na ręce oraz głaskane. Niestety muszę Was zawieść. Znam parę osób, które twierdzą, że ich gekony w teorii lubią wychodzić na ręce, lubią być głaskane. Moje też czasami bardzo chętnie na ręce wychodzą, ale generalnie w większości przypadków one raczej starają się tego unikać. Tutaj jest film, jak próbuję wyciągnąć Dusty z terrarium do weterynarza i po prostu jest to naprawdę bardzo ciężkie, ponieważ Nawet jeżeli nasze gady są przyzwyczajone do naszej obecności, do tego, że coś przy nich robimy, to generalnie raczej wyjmowania na ręce czy właśnie głaskania nie będą lubiały, a wręcz będą tego unikać jak ognia, więc jeżeli szukamy zwierzaka, którego można pogłaskać, potrzymać na rękach, to niestety gekony lamparcie nie są takimi zwierzęciami. Są one zwierzakami, które jak najbardziej można obserwować, ale raczej spędzać z nimi czasu za bardzo się nie da. Czy dam radę z żywą karmówką? E, Gekony lamparcie muszą jeść żywy pokarm. Jeżeli nasłuchaliście się gdzieś jakichś farmazonów, że suszone mączniki albo świerszcze, czy nawet krewetki jak najbardziej im wystarczą, to niestety muszę również ponownie Was zawieść. Nie, gekony lamparcie muszą jeść żywy pokarm, taki jak świerszcze, mączniki, drewnojady, karaczany. Jest tego naprawdę dość sporo, ale musi być to pokarm żywy. Musimy sobie więc zadać pytanie, czy znajdziemy sobie jakieś stałe źródło karmówki, na przykład czy mamy jakiegoś dostawcę w naszym mieście, bądź czy będziemy sobie zamawiać taką karmówkę przez internet, bo również jest taka opcja. E, no i kolejną rzeczą jest przechowywanie tej karmówki, no bo gdzieś musimy te owady przechowywać. Trzeba sobie ogarnąć na to jakiś porządny pojemnik. Nagrałam też o tym filmiki, jak przechowuję swoje owady karmowe, więc można się tam jak najbardziej podinspirować. E, no jest to dość, e, jest to, że tak powiem, na pewno wyzwanie dla niektórych osób, więc na pewno musimy sobie zdawać z tego sprawę, że żywa karmówka tutaj jest naprawdę obowiązkowa przy gekonie lamparcim i czy damy sobie z tym na pewno radę. Czy posiadam finanse na awaryjne wizyty u weterynarza? Jest to pytanie, które może być dość mało oczywiste, ale jednak jest to również dość ważny aspekt w posiadaniu gekona lamparciego. E, niestety gekony czasami naprawdę potrafią dość mocno zachorować, chociażby takim najbardziej spektakularnym zabiegiem, jaki przeprowadzałam na moich gekonach, a właściwie przeprowadzał weterynarz, było usuwanie zatrzymanych kul żółtkowych i trzy moje samice taką operację przeszły i był to koszt dziewięćset złotych plus hospitalizacja i tak dalej. Więc, e, naprawdę musimy mieć w kieszeni na takie awaryjne sytuacje, ponieważ a to ropa wyskoczy na oku, a to ropa wyskoczy w pysku, a to jakieś uszkodzenie mechaniczne, a to właśnie jakiś problem z jajami u samic, jakieś odwapnienia. Jest naprawdę dosyć sporo tego, już nie mówiąc o pasożytach, które są najbardziej pospolite, więc trzeba by jednak było mieć coś faktycznie odłożone na taką ewentualność. Czy mam w okolicy odpowiedniego weterynarza lub czy będę w stanie do takiego dojechać? Gekony lamparcie muszą chodzić do weterynarzy od zwierząt egzotycznych, których jest dość mało. Na pewno znacznie mniej niż od typowych piesków, kotków i tak dalej. Polecam sobie sprawdzić na mapie, w internecie, na jakimś forum gadzim, czy w naszej okolicy jest taki weterynarz, do którego można faktycznie się udać, zaufać, e, z naszym gekonem.
Bo niestety jest ich dość mało. Znam osoby, które jeżdżą nawet dziewięćdziesiąt kilometrów, aby tylko dojechać do dobrego weterynarza, który faktycznie zajmuje się zwierzętami egzotycznymi i jest dość rzetelny. Ja osobiście jestem z Krakowa i z moimi gekonami od zawsze chodzę do Wetiki, którą naprawdę bardzo serdecznie polecam. E, więc tak, to jest kolejny ważny aspekt, czy mamy w okolicy weterynarza. No i w sumie tym aspektem chciałabym zakończyć, ponieważ jest to tyle, co sobie tutaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że filmik e, będzie przydatny dla osób początkujących. Jeżeli macie jeszcze jakieś swoje przemyślenia, zapraszam do podzielenia się w komentarzu. No i to na tyle, więc żegnam się z Wami, hejka.